Witam Was bardzo serdecznie na kanale Wery Channel. Ja mam na imię Weronika, a dziś zapraszam Was na film. A jeżeli jesteś nowy, nowa, no to zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji, łapeczki w górę, a ja już zaczynam. Chodzę do Was z filmem, którego dawno nie było na moim kanale, a fajnie, żeby był. Tylko tym razem zmieniliśmy trochę sposób kręcenia tego filmu, bo uwaga, mój mąż rzucił mi wyzwanie, kupił mi farbę do włosów i na ten kolor, jaki mi kupił, mam pofarbować. Jakby, żeby nie było, ja patrzałam, jaką mniej więcej farbę bierze, bo gdybym y, nie miała kontroli nad tym, jaką farbę bierze, bierze, to wyszłabym albo ruda, albo niebieska, albo zielona. Więc y, musiałam mieć tutaj tak troszeczkę pieczę nad tym i wybrał mi y, farbę do włosów, w sensie pokazał mu teren, po którym możesz perać, i wybrał mi farbę do włosów i będziemy farbować. Tylko żeby nie było, najpierw ja te włosy muszę rozczesać, muszę iść po szczotkę. Ręcznik poprawię, bo spadł. Na ten moment, a wydaje mi się, że są nawet w spoko stanie, bo y, musiałam wziąć do pomocy mój, y, mojego y, małżonka, żeby trzymał mi, y, żeby trzymał mi telefon, bo statywu nie mam, pękł mi i w sensie się połamał i musiałam go wyrzucić. No. I teraz właśnie rozczesuję, ale zdejmę sobie okulary. No. Statywie możesz się odezwać, się przywitać. No. Y, rozczesuję moje ała, włosy, ała, włosy. I one wyglądają na ten moment tak, jak widzicie, odrost jest. Jest. Wszyscy musimy to zobaczyć. Ale nie są zbytnio czyste, więc właśnie o to chodzi trochę w tym. Odrost jest, więc trzeba się go pozbyć. Więc teraz taka szybka przebitka przed. Mężu, jak wyglądam? Aha, on nie będzie się wypowiadał, nie będzie podnosił głosu, ale mu pokazuje palcem, kciukiem w górę. Możecie też zostawić, że wyglądam dobrze. Więc tak włosy wyglądają przed. Już nawet długie są trochę, dosyć. O. Dobra. I teraz będziemy farbować włosy. Ale ja Wam pokażę całkiem na końcu, jaka to będzie farba. Bo małżonek troszeczkę y, zaszalał. Więc proszę zapauzować.
E, przyjdę do Was już z efektem końcowym, nie będę Was zanudzać procesem farbowania, bo to nic zbędn-, nic pożytecznego nie przyniesie, a po prostu chcę tutaj, potrzebuję pomocy mojego ruchomego statywu, żeby mi w tym pomógł, więc przyjdę do Was, jak już będzie po wszystkim, więc będzie to króciutki film, ale jak się nie rozgadam, no to będzie króciutki, jak się rozgadam, to będzie ten. No, przyjdę do Was już, jak będę pofarbowana.
Two thousand years later.
Dobra, kochani, nie wiem, czy jesteście na to gotowi, ale już Wam się pokazuję. Czy to będzie mój ulubiony kolor? Być może. Poczekajcie, podejdę do światła. Czy to będzie mój ulubiony kolor? On jest po prostu przesztosowy. Ładny, ładny. Wiesz, tu w ogóle wyszedł jakiś taki czerwony aż. Ale piękny wyszedł ten kolor. No po prostu piękny. No czaderski ten kolor. No naprawdę nie mogę się napatrzeć, jest bardzo ładny, bardzo mi się podoba ten kolor. O, super. Franek przybiegł. Już idę. No, taki piękny kolor. Możecie dać znać, co myślicie, ale ja jestem zachwycona. Piękny. Może go jeszcze bardziej jakoś podbiję, ale no to jeszcze zobaczymy, poeksperymentuję trochę. O, tam a propos, czeka na mnie pranie. Tak. No ale tak, no, no sztos, no. Tutaj wiadomo, to jeszcze zejdzie, ale... Ale no, no, no nie, no, no piękny. Tutaj tak bałam się trochę, bo mi wyszedł rudy, ale jednak nie jest tak. To zejdzie, tym się nie przyjmuje za bardzo, nie? Tak, żeby być... Nie no, piękny jest. Podoba mi się. Bardzo mi się podoba. Dobra, wychwalam się tutaj, możecie dać znać yy, w komentarzu, co myślicie. Yy, możecie zostawić w komentarzu czerwone emotki, bo kolor czerwony jest spoko od dzisiaj. No, a ja się już z wami żegnam. Taka oto szybciutka moja zmiana koloru włosów. Chyba już taki kolor sobie zostawię. A ja się z wami żegnam. Życzę wam miłego dnia, sobie miłego dnia. Zachęcam do subskrypcji, do lajkowania. Czerwone emotki nie zapomnijcie zostawić w komentarzu. A ja już się z wami żegnam. Pa!